It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under.
Hej, dzień dobry, dzień dobry i witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj z samego rana byłam pobrać krew. <laughs> Muszę to w ogóle oderwać. Aha, do włosów się przylepiło. Au. Jest i ślad. Ała. <laughs> No, w każdym razie ja bardzo ciężko znoszę pobieranie krwi i tak jak zawsze nie miałam problemu, żeby komuś coś przekuwać albo robić z krwią różne rzeczy, to słuchajcie, sama jak mam pobieraną krew albo widzę, że moja krew upływa, to mi się robi mega słabo. I przez PCOS po prostu jest mi słabo bez śniadania, więc muszę zawsze z rana to śniadanie zjeść, a teraz nie mogłam, wiadomo. No więc tym bardziej jest mi zawsze słabo, kiedy mam jeszcze na czczo pobieraną krew, a jak już tyle mi tych ampułek pobiorą, bo z reguły nie kończy się na jednej, to jest dramat. Ale dzisiaj było naprawdę super, więc polecanko, LuxMed. Ostatnio pokazywałam Wam choinkę z białymi wstążkami i ja wcześniej szukałam jeszcze zielonej wstążki i znalazłam w Tigerze taką właśnie o, tylko że ona jest ze złotą ramówką. Nie wiem, czy to będzie ładnie, ale myślałam, że w sumie możemy spróbować i jeszcze bardziej ją tak ozdobię tymi zielonymi kokardami. Zobaczymy, może będzie spoko. Ostatnio też pokazywałam Wam, że dokupiłam parę rzeczy do kalendarza adwentowego, który jest pod choinką, więc je musimy teraz spakować. I zabieramy się za to. Widziałam, że dziewczyny robiły takie wstążki z kilkoma kokardami i to wyglądało o wiele ładniej niż z taką jedną, tylko nie wiem jak, nie mam pojęcia. Więc ej, mam to. Najpierw na jeden palec, potem, o Boże, to już jest skomplikowane bardziej. No trudno, zrobimy tak, tak, tak. Teraz owijamy tak. Max, to jest skomplikowane, nie patrz na mnie. Ja ci nie pomogę, bo... Tak. Kurczę, ale jest teraz bardzo malutka. Chciałabym taką większą. Dobra, pierwszy fail zaliczony.
Chyba zwariuję. Wyszło mi coś ładnego, tylko krzywe i bardzo malutkie. <laughs> A chciałam większe. Dobra, może jeszcze raz spróbuję zrobić większe i równe? <laughs> Udało się. I jest w końcu, o to mi chodziło. Więc jest taka podwójna i takie sobie przewiążę na choinkę, tylko jedna mi wyszła. Ciekawe, czy reszta też mi wyjdzie tak samo. <laughs> Okej, zabieram się za te kokardki, sobie porobię trochę i chciałam przesłuchać książkę. Mówiłam Wam ostatnio o pomocy domowej, że jest to super w ogóle książka i no polecałam. I podobno wyszła druga część. Ja o tym nie wiedziałam w ogóle, nie wiem, zajęłam się innymi książkami, a nawet nie spojrzałam, czy jest jakaś druga część. Pomoc domowa Sekret i słyszałam już od kilku osób, że mega polecają i że jest tak samo wciągająca jak część pierwsza, więc zaczynam słuchać. Już czekałam serio, aż będę mogła to włączyć, także lecimy.
Frida McFadden. Pomoc.
As long as I spend this day with you, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. Making plans, what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know.
Zostaliśmy sami w mieszkaniu i tak sobie myślę, że o wiele lepiej będzie mi się nagrywało, jak tu trochę poogarniam, także robimy szybkie clean with me. I zacznę od kuchni, później może tutaj poodkurzam albo włączę Halina, jeszcze się zastanowię, może odkurzymy inne pomieszczenia. Muszę zrobić pranie. Nie wygląda to za dobrze, ale zaraz się tym zajmiemy.
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, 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 ooh.
I zabieram się teraz za jedzenie, bo już jest druga godzina, a ja jadłam bardzo wcześnie rano, bo od razu jak przyjechałam w sumie od pobierania krwi, <laughs> to była jakoś po 7, więc już jestem trochę głodna. I wczoraj, jak byliśmy w Charlotte, to zakupiłam chleb bezglutenowy I zawsze biorę ten chleb bezglutenowy z Charlotte, on ma całkiem spoko skład i jest mega smaczny. Może nie powinnam jeść, nie wiem, mąki ryżowej, bo widziałam, że ona też ma wysoki indeks glikemiczny, ale jak cały posiłek będzie taki wyważony, dodam awokado, jajka, więc to będzie całkiem spoko. Muszę też zwracać uwagę na to, żeby jeść z niskim indeksem glikemicznym, pomimo tego innego SIBO i takich rzeczy, to właśnie wykryłam jeszcze, że mam te PCOS i w sumie tak myślałam nad tym ostatnio i też przez to, że dużo takich rzeczy szukałam, co może być przyczyną tego SIBO, no to też wpadłam na ten trop, że mam taki delikatny, bo ja nie mam jakiegoś dużego, te na moich jajnikach nie są bardzo duże, bo to też można mieć w zależności <laughs> jak właśnie PCOS, ale ja mam taki delikatny, że faktycznie powinnam już zacząć dbać o dietę, żeby była z niskim indeksem glikemicznym, bo później może być gorzej. Więc ja staram się taką dietę mieć i dlatego też pokazuję Wam takie posiłki z niskim indeksem glikemicznym. Staram się też wytłumaczyć, dlaczego tak jem po prostu, żeby ktoś, jak nie obejrzał jakichś wcześniejszych moich filmików albo jest nowy na kanale, no to żeby wiedział, że po prostu muszę też na to uważać, na tę sferę. Więc SIBO da się wyleczyć, a PCOS nie, <laughs> więc to trzeba zawsze tak jakoś znaleźć ten balans, żeby z tym normalnie funkcjonować. Także powiem Wam, że od kiedy zaczęłam bardziej tak pilnować tych posiłków, to faktycznie czuję się lepiej i nie mam takich, że nie wiem, nagle mam straszny głód, no i też nie boli mnie głowa tak często, więc coś w tym jest i też moje kolacje zamieniłam, że jem bardziej takie posiłki, białko, coś takiego właśnie tłuszczowo-białkowe, a nie węgle i też się o wiele lepiej czuję. No i całkowicie ograniczyłam cukier, czasami coś dosłodzę syropem klonowym, ale to bardzo rzadko. No i owoce jem. Chociaż staram się też te, które nie mają aż takiego wysokiego indeksu glikemicznego, ale czasami lubię zjeść banana czy odrobinę chociaż jabłka, więc staram się wtedy to łączyć z jakimś nabiałem, żeby też ten indeks glikemiczny mi tak nie skakał. No, także to tyle. Zabieram się teraz, to jak właśnie mówiłam, i w ogóle wczoraj jak byliśmy w Charlotte, to powiem Wam, że byliśmy w naszym ulubionym Charlotte i moje ulubione Charlotte to, nie wiem, czy ktokolwiek chce to wiedzieć, bo może większość z Was nie jest w ogóle z Warszawy, ale może jak będziecie i chcecie iść do Charlotte, to polecam Wam Charlotte na Wilanowie. To jest po prostu tak jakby całkiem inne miejsce od pozostałych i też wczoraj był taki przyjemny vibe w tym miejscu i zawsze jestem zadowolona, nigdy się nie zawiodłam, jak tam byłam i dania są mega smaczne i posiłki dobrze, tak jakby porcje są ok. I serio, jak idę w inne miejsca, to pokazuję im zdjęcia, a jakie dostałam porcje tam, a jakie dostałam tu i żeby po prostu mi dali taką samą, bo dla mnie to jest po prostu absurd, że w tym miejscu naprawdę jest taki wysoki poziom, a w pozostałych lokalizacjach, na przykład na Placu Zbawiciela czy gdzieś, to jest dramat. I też wczoraj rozmawialiśmy z kelnerem, bo poświęcił nam dużo czasu. Naprawdę widać, że tam No mega się starają i nawet on powiedział, bo też podkreśliłam, że widać to, że się mega starają i dlatego no, polecam, <laughs> jeżeli chcecie w ogóle spróbować Charlotte, bo to jest dość popularne miejsce i też niektórzy mówią, że a co to za w ogóle hype na to miejsce i że oni tego nie rozumieją. Ja wiem, że ktoś może tego nie zrozumieć, ale na przykład dla mnie, gdzie ja nie mogę zjeść większości miejsc czegokolwiek, to tam mają wszystko, co ja mogę spokojnie zjeść. Więc mają i różne pozycje, które potrafią do Was dopasować i też bez problemu coś zamienią, więc dla mnie to jest naprawdę super miejsce, dlatego mówię. No, więc zakupiłam tam chleb bezglutenowy i dzisiaj zrobię sobie jajka z awokado, pomidorem i tym bezglutenowym chlebkiem, więc działam. <laughs> Teraz gadam z Michałem, my to w ogóle mamy ostatnio takie tematy. Może włożę sobie do piekarnika te grzanki. Zaczęłam właśnie rozmawiać z Michałem, że czasami im mniej robimy, tym jest dla nas lepiej. Wczoraj też byliśmy na takiej małej randce i rozmawialiśmy dużo na ten temat. Ja właśnie bardzo doceniam to w naszej relacji, że my jak jesteśmy ze sobą razem, to rozmawiamy na tyle tematów, że to chyba się nigdy nie skończy, mam nadzieję, ale no bo człowiek cały czas się rozwija i my bardzo często, i on i ja, wpadamy w takie różne schematy bardzo podobne, że trzeba cały czas robić, robić, robić. Nie można się zatrzymać, tylko cały czas w pośpiechu, bo goni nas czas albo bo chcemy po prostu, nie wiem, coś więcej i na przykład bardzo często niektóre rzeczy nie wychodzą, które sobie planujemy. Rozmawialiśmy o tym, że czasami im mniej robimy, tym bardziej jest to dla nas zdrowe i tak jakby bardziej życie nam daje niektóre rzeczy. I wczoraj jeden z takich tematów było to, że może powinniśmy mieć bardziej pozytywne myśli na przyszłość, a nie, że cały czas mamy jakieś obawy i przyciągamy te gorsze rzeczy. Ja tak zauważyłam, że im mniej się przejmuję, im bardziej jestem pozytywnie nastawiona do czegoś, im bardziej właśnie tak robię coś z chęcią, z taką zajawką, to bardziej mi się to wszystko spełnia i bardziej zyskuję takie lepsze wyniki, na przykład też na YouTubie. I tak zastanawiam się właśnie, jak to życie jest skonstruowane, ale wiem, że też bardzo dużo siedzi w naszej głowie i ja na przykład no wiem, że mam takie przeświadczenie, że im więcej zrobię, tym jest lepiej, chociaż czasami właśnie nie, ale moja nerwica po prostu nie pozwala mi przestać. <laughs> Dobra, pokroiłam pomidora, zaraz mi bateria padnie.
Easy on our tiptoes, undercover agents of the other, beyond gravel, beyond all.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand.
Włączyłam sobie jakiś film. Our Little Secret. Ciekawe, jakaś nowość na Netflixie. Dawajcie znać, czy oglądaliście, ale jakiś tutaj jest świąteczny klimat już widzę. Na początku chciałam obejrzeć Mean Girls, ale zobaczyłam, że to jest jakaś nowość na Netflixie.
It's our last night together and you're drunk.
You ever think maybe you're leaving? It's like what drove me to drink?
Oh, so you moonwalking out of the restaurant tonight? That was my fault?
Ale może ładne oczy, Boże.
Ładnie pachnie ta maska.
Ślicznie może.
Wąchnij.
No ty ślicznie trochę.
No, powąchaj.
No ładnie, no.
<laughs> Dobra, otwieramy.
To jest to. Jak naszykowała. Myślę, na wierzchu było. Od razu. No nie ma no. No, zapach?
I? Tak?
Nie, Max porwał. O, Boston. One są fajne.
Maxi.
Akurat, bo taki podobny, tylko czarny miałem.
Będziesz miał zapas, ale najpierw musisz choinkę służyć, bo teraz są święta.
Dobra. Tak, no. Trzeba będzie. To. No, jakieś takie większe. Okej, to jest dobre.
Mini.
Bono.
5.
To. 5 było chyba.
A.
O nie, Tiffany, czy nie było?
Tu jest 5, okej, to był ten duży. O, Kinder Mini.
Mhm. Mini, o to jest chyba najlepsza, jeszcze nie trafiłem, to pierwszy raz jest. To późno było. No to najbardziej lubi chyba.
No, też bym to najbardziej lubiła.
I teraz jeszcze to tylko. I to. To jest też smaczne, ale...
Pons.
Nie, nie. A chociaż może? W sumie nie wiem. No tak, możliwe, bo ma takie chyba arachidowe.
Wciąż czekasz?
Biedna, no.
Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoe. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all.